Tak więc siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Malcho, ze mną jest Roxton.
Dzień dobry.
I widzimy się na pierwszej ręce w Skywarsach. Nie wiem dlaczego, ale dobra, dobra, my tutaj lecimy z Roxtonem po skrzy...
Ale spokojnie, u mnie widać twojego skina.
No, u ciebie tak, to dobrze. Roxton też nagrywa jego kanał. I ogólnie jak dobijecie u niego sto subskrypcji, co myślę, że dla was to nie jest problem, to dobije to ten, to on zrobi konkurs jakiś.
Mm, zapewne. Ja też mam pomysł jaki.
No i ten. No, pewnie coś fajnego i ogólnie wyniki konkursu robię, jak będzie pod tym odcinkiem sto łapek.
Masz.
Light, nie?
Mhm.
sto, sto łapek pod tym odcinkiem i macie wyniki konkursu. I to nie jest ściema.
W sumie ja już mogę lecieć na środek, tak mi się wydaje.
Poczekaj, ty jesteś żelazny taki trochę.
Mhm.
Tu do ciebie się tepać nie będę.
Tam się już biją na środku.
Nie będę. I ja tu jednego zabiłem. O, próbował tepnąć się perełką.
Więc pobiję się i ja.
<laughs> Haha. Dobra. Ty jesteś w środku?
Tak, tak.
Dobra.
Witaj.
To nie zabijamy się. Jak coś sharpness, y, miecz jest lepszy.
Nie, nie. No, tyle to wiem, grałem kiedyś na hardcore.
A, no dobra. E, dobra, czekaj. O, dobra. Ja tutaj taki trochę uzbrojony, a ty też w sumie, dobra.
Sharpness, sharpness pięć, kamienny.
Czekaj, kto tu został jeszcze? Jest, jest jeszcze jakiś typ, tylko gdzie on? Kurde, ale mnie oczy swędzą.
Mm, tam.
To weź, gdzie?
Chyba.
Czekaj. No jest tam.
Jest?
Widziałem. To ja się tepam.
Tak, tak, jest tam. Ty masz perełki?
G- No mam, ale gdzie on? Nie, nie ma go tu, czekaj.
Był tam pod spodem.
Ale dobra, jest. Idę do niego.
Okej.
Kurde, on mnie sklepie. Nie no, żartuję, nie sklepie mnie.
Dobra, mam dwie perełki.
Padł. Padł.
Okej.
Nie, czekaj. On chyba nie padł. Ej, słuchaj, a nie, dobra, padł.
Dobra, idziesz, chodź na środek. Jeszcze nie.
<laughs> Nie, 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 nie. Strefa, strefa. Nice. Dobra, ziomeczki, widzimy się na kolejnej arenie, arenie i pamiętajcie, sto łapek w górę to wyniki konkursu.
sto subskrypcji u mnie to coś fajnego.
No właśnie, sto subskrypcji u niego, jeżeli, no.
Coś dużo tych setek.
No. Ale to wbijajcie, bo wiecie, wiecie co, bo jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie, ok, yy, dotrwałem, a ogólnie chciałem wam powiedzieć, że smutno mi, bo nie dobije, bo nie dobija, bo dobijacie pod odcinkami tam pięćdziesiąt łapek, a ja chcę, żebyście dobijali jak kiedyś, czyli tak yy, dziewięćdziesiąt i ja chcę, żebyście dobijali te dziewięćdziesiąt łapek, bo mi smutno.
O.
Czekaj, to jesteś ty? Nie, to jakiś typ. Ale go klepę, klepę go i padł.
Czekaj, to nie ty? Do, dolecę? Doleciałem. Nie! On ma tego pancza zasranego. Ja pierdzielę. Dobra, powiedz jak zginiesz. Albo wygrasz.
I zginąłem.
W kolejnej arenie jest nas dwóch teraz i ogólnie ten odcinek nie będzie jakiś długi, bo bardziej chciałem y, powiedzieć wam o, o tym, że na sto łapek będzie tutaj konkursik już ogłoszony i ja chciałbym, żebyście dobili te sto łapek. Mam nadzieję, to dla was nie jest problem i to właśnie najlepsze, a nie wiem czemu jest tylko pięćdziesiąt, znaczy to i tak dużo. Ja za to wam bardzo dziękuję i w ogóle. Nara kiepie. No ej, jak aura. Wygra. Nie, i chciałbym, żebyście dobijali tyle łapek, co kiedyś dobijaliście. Bo kiedyś było na serio dużo, siedemdziesiąt łapek, chociaż tyle chciałbym, żebyście dobijali. Bo dla was to nie jest problem, a, a ja się cieszę, nie?
No.
I mu też możecie dobijać tyle.
<laughs>
Bo on wam nic nie zrobił, on was bardzo lubi. Dobra, ja tutaj klepem, okej, padł. E, dobra, easy nawet. Mega skoku, dobra. No comment. Nie, to ja, to ja jak coś.
No spoko, widzę, widzę.
<laughs> Zostaliśmy sami.
Ej. No dobra, ale... <laughs>
<laughs> Tutaj na ostatniej arenie wraz z Roxtonem.
No.
No. I ogólnie proszę was, dobijcie dzisiaj sto łapek. A w sumie jak dobijecie sto łapek, macie od razu konkurs. Jeżeli nie dobijecie sto łapek, to macie dopiero na dziewięćset bądź tysiąc subów, ale myślę, że na dziewięćset, żeby tam was jakoś, kurde, nie wkurzyć. Mam perełki i nie zostaliśmy jeszcze sami.
Nie.
To ja idę na środek. <gasps> To ty! Nie, jakoś źle rzuciłem perłę.
Więc dziękuję. Ostatnia ręka jednak należy do mnie.
Tak. Dobra, chodź, tutaj się pożegnamy. To dlatego to by było na tyle w tym odcineczku. Jeżeli chcecie więcej, to pamiętajcie. Tutaj musi być sto łapek i macie od razu wyniki, więc... Ale mam nadzieję, że i tak dobijecie sto łapek, tak więc ze mną był Roxton i siema.
No, no co ty patrzysz?
Pożegnam. No nie wiem, no ja na nic nie patrzę, no bo ja mam źle skina.
No to patrzysz w tamtą stronę, no.
No bo ja mam źle skina, ja nie widzę.
O.